Cześć wszystkim, tu Marta z Korallo, witam Was serdecznie. Dziś przychodzę z kolejną inspiracją świąteczną. A o czym będzie tutaj mowa? Jak wiecie, ubieramy niebawem, być może niektórzy z Was, choinki i na choince oczywiście znajduje się łańcuch. Łańcuchów mamy masę różnych, oprócz tych klasycznych włochatych, zielonych, czy białych, czy złotych. Możemy mieć łańcuchy z popcornu, możemy mieć z wycinanek tych takich paseczków ciętych, sklejanych w kółeczka. A ja sobie pomyślałam, czemu by nie stworzyć takiego łańcucha, który ozdobi naszą dłoń. I dziś zapraszam właśnie do wykonania takiego ozdobnego łańcuszka na rękę w postaci bransoletek z wykorzystaniem właśnie klasycznych kolorów świątecznych. Złotego, czerwonego, zielonego oraz niebieskiego. Zapraszam! Tradycyjnie zaczniemy od prezentacji naszych tutaj produktów, które wykorzystamy do naszego projektu, którym jest tutaj oczywiście łańcuszek imitujący łańcuch, który zawieszamy często na naszych choinkach. Pomocne są tutaj będą nasze szpileczki z bardzo cienkiego drutu zero przecinek cztery milimetra, cztery dziesiąte milimetra. Ich zaletą jest to, że oprócz tego, że przejdą przez te wszystkie drobne koraliki, to również przejdą przez ogniwo naszego łańcuszka. Tutaj drobne owale. No i jak wspomniałam, też drobne koraliki. Tutaj mam spinel platerowany dodatkowo w kolorze ciemnego granatu, który ładnie się dzięki platerowaniu błyszczy. Drobne fasetowane szmaragdy, fasetowane drobne kule, kuleczki korala. No i na końcu trochę złota, kolor light gold. Od czego zaczynamy? Zaczynamy od przygotowania tych elementów do zawieszenia, czyli naszych koralików, bombeczek. Bierzemy sobie naszą szpileczkę, na nią nakładamy nasz drobny koralik i jedno z moich ostatnio ulubionych zajęć, czyli kręcenie lupiku. Bierzemy najpierw szczypce płaskie, żeby wygiąć pod kątem dziewięćdziesięciu stopni naszą szpileczkę, ponieważ są, jest to bardzo cienki drut, więc nie będzie z tym żadnego problemu. Nadmiar szpilki odcinamy, ponieważ są to takie drobne elementy, myślę, że sześć milimetrów około będzie wystarczające. I samą końcówką szczypiec okrągłych zakręcamy lupik. Dlaczego końcówką? Żeby ten lupik był właśnie drobny, tak jak drobne są nasze koraliki. Ponieważ szpilka jest na tyle miękka, i plastyczna, to żeby za dużo na niej nie pracować i za dużo nią tutaj nie, nie kręcić, nie rozchylać, od razu przed dociśnięciem lupika zahaczę o mój łańcuszek. I teraz na spokojnie docisnę mój lupik. Sprawdzę, czy jest dobrze jeszcze dziurka zaciśnięta. Jeżeli nie, to oczywiście delikatnie szczypcami płaskimi ją docisnę, tak żeby nie było żadnej przerwy i żeby nie spadł nam nasz kamień. Pierwszy element mamy już zahaczony. I tak będziemy postępować z każdym następnym. Ja będę właśnie zahaczać w tej kolejności złoty, czerwony, zielony, niebieski, aż założę tyle, ile będzie dla mnie satysfakcjonujące na mojej bransoletce. To jeszcze raz drugi zróbmy razem. Nakładamy koralik na szpileczkę. Szpileczkę pod kątem dziewięćdziesięciu stopni odginamy. Odcinamy nadmiar szpilki, zostawiając około pięć do sześciu milimetrów. Końcówką szczypiec okrągłych zaczynamy kręcić lupik. Przed zaciśnięciem bierzemy nasz łańcuszek. Ja tutaj sobie przytrzymuję go szczypcami płaskimi, bo jest łatwiej mi nawlec. Zahaczam z przeciwnej strony teraz łańcuszek i dokręcę lupik. Sprawdzam, czy jest do końca zamknięte kółeczko na lupiku. Delikatnie dociskam. I drugi element mam zawieszony. To co, widzimy się, jak zakończę resztę kamyczków. Mam już tutaj gotową całą naszą bazę. Po, na, ponakładałam wszystkie koraliki na całą długość łańcuszka. I jak widzicie, odległości nie są od linijki, tylko tak jak mi przypasowało, takie tutaj powiesiłam. Oczywiście zapomniałam jeszcze wspomnieć o kawałku łańcuszka w kształcie rombu.
czy też diamond zwany, na, czy też jeszcze w kształcie simple. Możecie też pod tą nazwą go znaleźć na przedłużkę. I zostaje nam tylko zamontowanie przy, przy pomocy kółeczek zaciskowych właśnie naszej przedłużki i zapięcia. Na jeden koniec łańcuszka zahaczamy przedłużkę, żeby nam się swobodnie dało zamknąć nasze zapięcie, no i żebyśmy mogli naszą długość regulować. I drugim kółeczkiem zaciskowym z drugiej strony zahaczamy łańcuszek i nasze zapięcie zamykamy. I nasz świąteczny łańcuszek do ozdobienia naszej dłoni gotowy. Na dziś to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za wspólnie spędzony czas i zapraszam na następny odcinek. Do zobaczenia.